Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy oszczędne kotlety. Potrzebować będziemy ziemniaki z poprzedniego dnia. Mam tutaj siedemdziesiąt deko ziemniaków. Ziemniaki mam przepuszczone przez praskę. Jedno jajko, cztery łyżki mąki ziemniaczanej, sól i pieprz. I tutaj mam dwadzieścia pięć deko kiełbasy, kiełbasę obrałam z osłonek i jedną cebulę. I ja to rozdrobnię w moim takim robociku. Teraz rozdrabniam kiełbasę z cebulą. Kiełbasę z cebulą mam rozdrobnioną, przekładam do ziemniaków i masę bardzo dokładnie mieszam. Będziemy formować kotlety i smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Dokładnie mieszamy. Doprawiamy według własnego smaku. Możemy dodać ziół, możemy dodać zielonej pietruszki, szczypiorku, co lubimy. A możemy zostawić w takiej formie jak ja. I ja smażę na smalcu, a może też być tłuszcz. Może być olej, może być masło klarowane. Jaki w domu tłuszcz używamy, na takim smażymy. Tak, masę już mam połączoną. Tłuszcz rozgrzewam. Będziemy obtaczać w bułce tartej i smażyć na rumiano. Formujemy takiej wielkości kotlety i tak jak wspominałam, smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Z jednej i z drugiej strony.
I tak oto kotlety oszczędne mamy pięknie usmażone. I kładziemy następną porcję. O ile Państwu <clears throat> mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Tak wyglądają kotlety w przekroju. Oszczędne kotlety.